Cygan w Polskim!
To jest cudowny wieczór, ponieważ to jest nieprawdopodobna mieszanka wzruszeń, refleksji, radości, nut optymizmu również, o miłości, o życiu, o wszystkim, co dotyczy człowieka. Jacek Cygan i przyjaciele to robią wspaniale. Także recepta na wspaniały wieczór.
Piosenki pana Jacka Cygana naprawdę towarzyszą mi od wielu lat. Są takie bardzo życiowe, bardzo też melodyjne i przekazujące wiele, wiele prawd o człowieku, o życiu, o jego losach.
Cudownie było, bardzo fajnie, także fantastycznie polecam.
Jestem niezwykle zachwycona grą aktorską i przede wszystkim dykcją aktorów, gdzie w dzisiejszych czasach to jest jakby zaleta, ogromna sztuka. Jestem po prostu zachwycona. Dziękuję bardzo.
Polecamy wszystkim. Mam nadzieję, że będą kolejne spektakle. Także, że to jeszcze nie ostatni. I jak tylko będzie możliwość, to przyjedziemy jeszcze raz.
No nie ostatni, bo kolejny w styczniu, ale tak, zachęcamy i polecamy.
No. Także polecamy, jesteśmy zachwyceni, wspaniały.
Bardzo dobry spektakl, zapraszam w ogóle wszystkich, którzy jeszcze nie byli, bo naprawdę warto.
Część piosenek to mój powrót akurat do młodości. E, bardzo fajny humor i doświadczenie na pewno powtórzymy, jeżeli będzie możliwość.
Super było, na pewno bardzo emocjonalnie, dużo ciekawych anegdotek na te, z takiego całego tego życia. Na pewno jeszcze bym wróciła, gdyby była okazja.
Spektakl wspaniały. Ja zresztą jestem studentem Uniwersytetu Muzycznego Fryderyka Chopina, wokalno-aktorskiego i jak dla mnie bardzo wartościowa rozmowa z panem Andrzejem Sewerynem i z panem Jackiem Cyganem.
Niech wszyscy przychodzą, bo świetne wykonania w tej chwili. Każdy spektakl jego jest świetny, a, a ten y, obrazujący jego twórczość po prostu. Bardzo mi się podobało.
Nam się bardzo podoba i jesteśmy już <laughs> któryś raz z koleżankami, często przychodzimy, jak tylko jest koncert z Cyganem.
Teksty Jacka są, Jacka Cygana są po prostu niesamowite, poruszające, myślę, że takie ponadczasowe i każdy znajdzie w nich coś dla siebie, coś, co porusza, coś, z czym się można zidentyfikować. Przepiękny koncert.
To było wzruszające i teksty, i całe muzyczne, i całe jak Prowadzi i prowadził koncert Jacek Cygan i w ogóle i Andrzej Seweryn, wszystko w ogóle polecam absolutnie i to było znakomite, wspaniałe.
Jacek prowadzi przepięknie i swoich aktorów, i całą widownię potrafi zainteresować, zachęcić wszystkich do śpiewania razem z nim. Czuje się i się czuje tak, jakby człowiek był obecny razem z nimi na scenie. Super, naprawdę.
Warto organizować takie spotkania. One są naprawdę y, tą wartością dodaną, gdzie można porozmawiać, można zadać pytania, ale można też usłyszeć coś zupełnie innego niż w czasie koncertu. Za każdym razem, tak jak i koncert, ale tak samo jak każda rozmowa, daje wiele przeżyć i wiele możliwości do rozmyślań.
Lubię, kocham te piosenki i jest to dla mnie niesamowite przeżycie. Takie spotkanie też jest bardzo wartościowe, jednak można spojrzeć na pana Jacka trochę z innej strony, od tej takiej ludzkiej, nie od tej bardziej pisanej.
Formuła bardzo mi się podoba. Akurat w Teatrze Polskim to po raz pierwszy byłem na podobnym spotkaniu i jestem bardzo usatysfakcjonowany. Uważam, że to się sprawdza, to jest coś niezwykle miłego. No i sam teatr ma taką atmosferę, że tylko takie spotkania urządzać.
Nie podoba mi się, że tak rzadko i tak krótko, a jeżeli chodzi, co mi się podoba, wszystko.
Poszlibyśmy jeszcze raz.
Jak najbardziej. Jeszcze raz, wybralibyśmy się na pewno jeszcze raz na ten spektakl.